Gości już od wejścia dostojnie witają słonie, ale zwłaszcza teraz warto obserwować zwierzęce maluchy. Wielbłądziątko to ona, mimo że mała, całkiem spora i dotrzymuje kroku garbatym tacie i mamie.
U nas mniej więcej co dwa lata, co półtora roku mamy, bo mamy dwie samice, więc, więc tak naprzemiennie troszkę rodzą młode. I mamy tutaj urodzoną właśnie ósmego maja tego roku samiczkę. Jest biała, tak po mamie. E, tata jest brązowy.
Spacer po zoo to najszybsza możliwość zwiedzania świata. No to kolejno zapraszamy do Afryki i nieco prowokacyjnie u progu lata, tam gdzie niemal zawsze jest zima.
Trzy samiczki, które urodziły się w maju i kwietniu. E, jest to gatunek owcy grzywiastej z Afryki Północnej. E, bardzo się cieszymy. No na razie młode odżywiają się mlekiem matki, natomiast za kilka miesięcy zaczną się interesować pokarmem stałym, czyli trawą. Tu właśnie mamy młode, które urodziło się piętnastego maja. No jest na razie takie ciemniejsze, później przyjmie barwę albo ciemniejszą, albo taką właśnie jak tutaj widzą, szare bardziej samice są. Jest to jedyny przedstawiciel jeleniowatych, który, u którego zarówno samce, jak i samice mają poroże.
Skoro odwiedzamy młodzież z zoo, czas poznać zdanie młodzieży w zoo. Co ich najbardziej urzeka?
Moje najfajniejsze zwierzęta to jest lew, pantera i pingwin.
Ale myli się ten, kto sądzi, że w kwestii narodzin i młodych wszystko jest takie łatwe i proste. Na przykład takie kangury.
Ta pierwsza taka ciąża trwa bardzo krótko, bo około miesiąc i rodzi się taki malutki, bezbronny osesek, który przebywa w torbie mamy. Tak naprawdę my jesteśmy w stanie dopiero stwierdzić, że mamy przychówek, kiedy ten maluszek wyjdzie z tej torby.
Sercem Lasu Wolskiego zoo jest na pewno, ale nie bez powodu w nazwie ma ogród. Rośliny też są opisane i wiele można się dowiedzieć. A jak ktoś już naprawdę się zmacha, wszędzie można przysiąść i nawet się pośmiać. My wybraliśmy baraszkujące całe życie w garniturach, nawet w wodzie, pingwiny.